Dwa starty w mniej niż dobę? SpaceX właśnie dokonało czegoś, co jeszcze kilka lat temu brzmiało jak science fiction. 2 września, późnym wieczorem, Falcon 9 wystartował z Kalifornii, wynosząc na orbitę 24 satelity Starlink. To już setna misja w tym roku. Ale to dopiero początek. Bo zaledwie kilka godzin później, 3 września rano, kolejny Falcon 9 poleciał z Florydy, zabierając kolejną paczkę satelitów. Dwa starty w ciągu jednej nocy i poranka. To nie tylko pokaz siły technologii rakiet wielokrotnego użytku, ale też dowód, że SpaceX buduje prawdziwą kosmiczną fabrykę internetu. Każda taka misja przybliża Starlinka do globalnego zasięgu. Z orbity działa już kilka tysięcy satelitów, a kolejne setki wchodzą na swoje pozycje niemal co tydzień. Ale pojawia się pytanie, czy dobrze, że jedna prywatna firma zaczyna dominować na orbicie? Bo jeśli dziś widzimy dwa starty w 24 godziny, to ile rakiet będzie startować jednego dnia za 5 lat?